Witam i pozdrawiam. Bartosz pogonił. Ja też. Wilcza Wataha Bartosza. No może coś się dzisiaj zaigra. Jak na razie trochę daleko. Ale nic nie wiadomo, co to będzie. Jak to mówią, wczesna pora. Może pójdą do ścinki. Bartosza przyszły tutaj. Ha! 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 Troszeczkę pomocnika. Zmotywować gołąbki. No cały czas koło siebie, koło siebie. Ach, te parę milimetrów brakuje, brakuje. Może teraz, może teraz. A nie, nie, nie. Nie, wilcza wataha jednak niechętna do ścinki. Bartosza bardziej. No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie, już do siadania. Pomocnik oczywiście stoi, żeby za wcześnie nie usiadły. Nie, Bartosza już też odeszły. No nie będzie ścinki, no nie będzie. Nie będzie. Już odeszły za daleko. Żeby się przewinęły w inną stronę. No może, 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 może. A byłem nad morzem, widziałem. Szerokie, głębokie. No. Blisko. Odbiły, ale w drugą <laughs> stronę. No, teraz, teraz. No już Bartosza do siadania. No niestety, nie będzie dzisiaj ścinki, a tak myślałem, że coś pokażemy. No nic, no nic. Nie dziś, to jutro, jak to mówią fachowcy. Pozdrawiam i do następnego.